Dzień dobry, kochani słuchacze. Nagrywam dla Was po raz trzeci, ponieważ już dwa razy nagadałam się do niewłączonego dyktafonu, o, tak to nazwę. Jest piątek rano, godzina 7, a ja jeszcze nie jestem w pracy i nawet nie szykuję się, mimo że praca zaczynam o 8, dlatego że będę dziś miała home office. Trzy ostatnie dni spędziłam na bardzo wyczerpujących szkoleniach w pracy, codziennie po 9 godzin i wracałam jak pies Pluto. I dlatego dziś właśnie będę sobie pracowała z domu, bardzo komfortowo, bo mogę wstać później. A czas od przebudzenia się do rozpoczęcia pracy postanowiłam wykorzystać na nagranie dla Was słowa na niedzielę. I będzie to słowo pod tytułem, znaczy opowieść pod tytułem Miłość i perfumy. Może tu nakreślę, w jakich okolicznościach to nagrywam. Otóż siedzę w salonie na łóżku takim jeszcze niezaścielonym. U góry moi sąsiedzi bardzo głośno słuchają radia o charakterze religijnym, jakiejś audycji. Pada deszcz, ćwierkają ptaki, przyroda jest taka ożywiona, bym powiedziała. A ja sięgam pamięcią gdzieś tak, nie wiem, 10 lat wstecz, 11 nawet, do czasów, gdy to właściwie to nie jesteśmy zamożni, ale wtedy byliśmy tacy, mniej jeszcze mieliśmy pieniędzy niż mamy w tej chwili, a ja bardzo lubiłam luksusowe perfumy. Luksusowe takie, wtedy dla mnie to znaczyło perfumy z Sephory albo z Douglasa, znanych marek. No, chodziłam tam sobie często, pamiętam w domach centrum na dole była Sephora, no chyba jest tam do tej pory. I tam wąchałam sobie różne testery na papierkach. Te papierki przynosiłam do domu i albo się mieszały i był taki jeden wielki zapach, no albo udawało mi się gdzieś pochować po różnych kieszeniach i tam sobie jeszcze raz się delektować. I najbardziej pamiętam z tamtego czasu, to lubiłam J'adore firmy Dior, Extravagance firmy chyba Givenchy, tych już chyba nawet nie ma. Jeszcze chyba ich było Dolce Vita, bardzo mi się podobały.
No i taki luksus, bo Chanel było trochę droższe. Allure, perfumy Allure Chanela bardzo mi się podobały. To były takie, właściwie są chyba do tej pory, ale ja nie wiem, bo są różne reformulacje, więc nie wiem, czy jeszcze można taki zapach, jak wtedy był, powąchać. One były takie słodko-pudrowe, dymne, takie snujące się za człowiekiem. W minimalistycznej, prostokątnej buteleczce, ale to chyba wszystkie perfumy Chanela są w minimalistycznych butelkach, a te były wyjątkowe, jeszcze takie pudełko w kolorze, taki jasny łosoś, brudny róż, ale taki jasny, troszeczkę jakby beż, bardzo, bardzo eleganckie. To były perfumy. No, nie wywaliłabym wtedy tyle pieniędzy na perfumy, bo było mi żal. Po prostu, no, znowu mówię po prostu. Wolałam to wydać na jakieś tam przyziemne rzeczy, bardziej potrzebne. Ale powąchać można było. A mój mąż Mieczysław, znając moją pasję do perfum, któregoś dnia zrobił taką niespodziankę, że przyniósł z pracy taką torebkę strunową z wacikiem, na którym były napsiukane perfumy jego koleżanki. Perfumy były bardzo nieoczywiste i wspaniałe, i takie snujące się też, i takie mocne, no zupełnie odmienne od tych, które wtedy sobie wąchałam. I wszyscy w biurze zachwycali się tymi perfumami. Mąż spytał koleżankę, jakie to są perfumy i ona oprócz tego, że podała nazwę, to również odpsiukała na wacik próbkę, żebym mogła sobie w domu wąchać. I były to perfumy Soir de Lune firmy Sisley. I te perfumy, <clears throat> jak później zobaczyłam je, no to oprócz tego pięknego zapachu miały również piękną butelkę, też minimalistyczną, ale taką trochę zaokrągloną u góry i korek w kształcie przytulających się księżyca i słońca. I tę butelkę tu oto za chwilę Wam zaprezentuję na zdjęciu, bo wyobraźcie sobie, że znalazłam ją pustą po kilkunastu latach i ona teraz służy u mnie jako dekoracja na mojej meblościance w wynajętym mieszkaniu. Skończył się okres bożonarodzeniowy, wielkanocny. No, nie mogę już mieć ozdób w postaci jajek. Znaczy jajka to właściwie mam, bo one robią za takie rzeźby, ale już nie mogę mieć zajęcy, nie mogę mieć wiosek świątecznych i no właściwie to mogłabym, ale tak jakoś chyba bym się źle czuła. I tutaj szukam różnych dekoracji i taką butelkę znalazłam wśród swoich bieżących kosmetyków. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe jest to, że znalazłam, no ale dobra.
Opowiadam dalej o mojej pasji i niezwykłym wydarzeniu, które się zdarzyło kilkanaście lat temu. No te perfumy Sisleya to mnie po prostu powaliły. Powaliły, no powiedziałam po prostu, powaliły mnie na łopatki. I <clears throat> już w sumie nie wiedziałam, czy ja wolałabym mieć Allure, czy ja bym wolała mieć te Soir de Lune, z którymi perfumami czułabym się lepiej, bardziej luksusowo, bo wtedy właśnie wyperfumowanie się to od razu mnie podnosiło jakby o stopień wyżej. Nie chodziło o sam luksus, ale o moje samopoczucie, że ja od razu robiłam się weselsza, gdy byłam ładnie uperfumowana. I szczęśliwy przypadek się zdarzył taki, że mąż mój Mieczysław miał koleżankę, która pracowała na lotnisku i miała dostęp do kosmetyków ze sklepu tak zwanego bezcłowego, a oprócz tego, że w ogóle one tam były, prawda, tańsze, można było je kupić taniej, to ona jako pracownik miała jeszcze bardzo dużą zniżkę. Nie wiem nawet, czy to nie było około 40%. I ona już była chyba obkupiona we wszystkie możliwe kosmetyki, bo chociaż może limitów żadnych nie miała, zaproponowała mojemu mężowi, że może mu kupić jakieś perfumy, czy co tam będzie sobie chciał z tego sklepu z tą zniżką. I mój mąż powiedział, żebym się zdecydowała, żebym wybrała jedne z tych perfum, które wolę. Powiem Wam, że ciężka to była decyzja, naprawdę, dla mnie, ale ją podjęłam. Nie, nie podjęłam. Źle Wam opowiadam, kłamię. Powiedziałam, żeby zdecydował sam i żeby to była dla mnie niespodzianka. O, tak to było. I perfumy miały być pod choinkę. Domyśliłam się, że mąż mój Mieczysław pojechał już na to lotnisko, bo tak któregoś dnia później wrócił, miał tajemniczą minę, coś tam gdzieś chował i domyśliłam się, że perfumy już są w domu. Bardzo chciałam niespodzianki, ale też bardzo chciałam wiedzieć, co to będzie za niespodzianka. No i gdy go nie było w domu, zaczęłam myszkować po szafkach i znalazłam ukryte gdzieś pod skarpetami perfumy Sisleya Soir de Lune. Te, po których butelkę znalazłam właśnie niedawno. Bardzo się ucieszyłam. Bardzo.
No, trochę było mi żal, ale no, wiadomo, że trzeba było podjąć decyzję i ucieszyłam się, że właśnie taką podjął, że to będą te perfumy. No i nadszedł dzień choinki, prawda, rozdawania prezentów. Ja ćwiczyłam miny, żeby udawać zaskoczoną, a już przecież dobrze wiedziałam, byłam ucieszona i tu tylko pozostawała kwestia aktorstwa, jak odegrać tę scenę, żeby nie wyszło, że ja tam myszkowałam i że znalazłam. Mieczysław rozdał prezenty, <clears throat> rozpakowuję i moim oczom ukazują się perfumy Allure Chanela. Tysiące myśli. Tysiące. Na pewno ma romans z tą krową, która dała wtedy odpsiukała wtedy to na watkę, prawda? Ale sobie myślę, dobrze, ale Mieczysław przecież jest taki uczciwy. Możliwe, że to była taka sytuacja, że ta koleżanka poprosiła go, żeby no, kupił jej te ulubione perfumy na lotnisku i po prostu one chwilowo leżały. Nie był to prezent może dla żadnej kochanki. Ale z drugiej strony, no ale po co one by leżały? Przecież jakby kupił, to od razu by je zawiózł do pracy. Po cóż on miałby trzymać u nas w szafce? On to musiał kupić dla kogoś na prezent. I Mieczysław patrzy na mnie, pyta, no i jak, podobają ci się? Tak, ale minę miałam, no jak mi później opowiadał, tak dziwną, jakiej chyba jeszcze w życiu nie widział, w ogóle nie wiedział, o co chodzi. No prawdopodobnie podejrzewał, że jednak wolałabym te drugie, że tak się nie cieszę aż z tych perfum. Upłynęło kilka minut i Mieczysław wyjął zza pleców drugie perfumy. Powiedział, kupiłem jeszcze jedne. Ulga, którą wtedy poczułam i zaskoczenie, no nie da się tego opisać. Łzy, <laughs> takie łzy szczęścia i łzy ulgi. I natychmiast oczywiście opowiedziałam mu, przyznałam się do tego, że myszkowałam. No, Mieczysław to powiedział, że to morał z tej opowieści jest taki, żeby nie myszkować po szafkach, jeżeli chce się mieć później dobre święta. Ja może taki morał jeszcze większy, powiem głębszy, że trzeba mieć absolutne zaufanie do swojego partnera, a zwłaszcza do Mieczysława.
No i rzeczywiście to myszkowanie po szafkach nie jest dobre. Nie wiem, róbcie jak chcecie z tym zaufaniem do partnerów, ale no Mieczysławowi powinnam wierzyć. Taki mąż jak Mieczysław zdarza się raz na miliony. Dziękuję. Papa, miłej niedzielki. A i jeszcze postscriptum chciałam dodać, że teraz mam naprawdę mnóstwo perfum, bo ja już z tej półki seforowej przeszłam na półkę niszową, gdzie już ceny są naprawdę kosmiczne, ale takie <clears throat> niszowe perfumy robi mój syn i mam całą ogromną kolekcję perfum przypominających, znaczy właściwie powiedziałam nawet lepszych niż niszowe, bo on nosem swoim rozkłada te formuły i potrafi zrobić znakomite kompozycje zapachowe. Także teraz perfumowo jestem bardzo szczęśliwym i usatysfakcjonowanym człowiekiem. Pa, pa.